Wyobraź sobie taką scenę, ciche śniadanie, dwie filiżanki kawy na stole. On sprawdza komórkę, ona patrzy przez okno. Nie ma krzyków, nie ma obelg, ale też nie ma życia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre małżeństwa, choć chodzą na mszę, odmawiają różaniec, wychowują dzieci w wierze, wydają się puste w środku? Dlaczego tak wiele katolickich par, które robią wszystko dobrze, nie doświadcza błogosławieństw Bożych w swoim domu? Cisza, która waży jak kamień. Pieszczoty, których już nie ma, i rosnące poczucie, że coś niewidzialnego rozbija miłość. Dziś podzielę się z Tobą objawieniem, które może na zawsze zmienić Twoje małżeństwo albo uratować związek kogoś, kogo kochasz. Święta Faustyna Kowalska, sekretarka Bożego Miłosierdzia, otrzymała od samego Jezusa nauki o duszy, grzechu i o tym, jak błogosławieństwa są blokowane, gdy ignorujemy pewne niewidzialne pęknięcia. A wśród tych objawień jest jedno szczególnie potężne, skierowane do małżonków. Ukryta prawda, której nie głosi się zambon. Tajemnica, która objawiona rozświetla serce bolesną, ale wyzwalającą jasnością. Czy wiedziałeś, że istnieją duchowe błędy? Małe, częste, pozornie nieszkodliwe, które osłabiają twoje małżeństwo i oddalają błogosławieństwa, które Bóg chciał wylać na twój dom? Tak. I prawdopodobnie ty lub twój partner popełniacie je nieświadomie. Jezus pokazał Faustynie, jak nawet dusze kochające Boga mogą blokować Jego działanie w domu przez nawyki, słowa czy postawy, które naruszają niebiańską harmonię, jaką małżeństwo miało odzwierciedlać. Ponieważ małżeństwo to nie tylko ludzki sojusz, to duchowy kanał, domowy ołtarz. A gdy ten ołtarz zostaje skalany, niebo milczy. Dziś odsłonimy 7 duchowych błędów, które osłabiają małżeństwo i oddalają błogosławieństwa Boże, według nauk, które wypłynęły z serca Jezusa za pośrednictwem świętej Faustyny. Błędy, które wydają się małe, ale które pozwalają wrogowi wejść tylnymi drzwiami i zamienić piękny na zewnątrz dom w duchową ruinę w środku. I nie jesteś sam w tych poszukiwaniach. Miliony par żyją na tej emocjonalnej pustyni, nie rozumiejąc dlaczego, a dziś znajdą odpowiedzi.
Faustyna nie była doradcą małżeńskim, ale miała dostęp do nieba, a jej dzienniczek zawiera perły, które zastosowane z wiarą mogą przywrócić to, co świat nazywa niemożliwym. Więc jeśli w twoim domu zgasł ogień, jeśli twój partner się oddalił, jeśli modlitwy wydają się nie przynosić owoców, zostań ze mną. Dziś ujawnię ci 7 błędów, których musisz unikać. Duchową drogę, która może odnowić twoje przymierze oraz głęboką modlitwę, by ofiarować swoje małżeństwo miłosiernemu sercu Jezusa. A jeśli pragniesz, by to przesłanie miało moc nie tylko w twoim życiu, ale i w życiu wielu innych, napisz teraz w komentarzach z wiarą i pokorą: Jezu, uzdrów moje małżeństwo. Uczyń to jako akt zawierzenia, jako ufną prośbę, jako kamień węgielny w odbudowie twojego ogniska domowego, bo pierwszy krok ku uzdrowieniu to światło, a to, co ma się objawić, może być właśnie tym światłem, którego potrzebowała twoja dusza i twoje małżeństwo. Jesteś gotów, gotowa? Święta Faustyna nie była żoną, nie miała dzieci, nie dzieliła łoża ani stołu z mężem, ale była świadkiem prawdy, która płonie jak ogień. Gdy dusza się kala, kala się również dom. Pewnej nocy 1936 roku, po przyjęciu Komunii Świętej, Faustyna pogrążyła się w modlitwie. Jej schorowane ciało ledwie wytrzymywało, ale jej dusza płonęła. Wtedy Jezus przemówił do niej o czymś, czego się nie spodziewała. Nie było to objawienie dotyczące Eucharystii, ani o kapłanach. Było o małżeństwach zranionych przez niewidzialny grzech. Jezus ukazał jej obraz. Prześliczny, lśniący dom, z kwiatami w oknach, z cichą muzyką w środku, ale o popękanych fundamentach. I rzekł: tak wiele jest chrześcijańskich domów, pięknie udekorowanych na zewnątrz, lecz pełnych egoizmu, pychy i oziębłości. Nie mogę w pełni błogosławić tam, gdzie moja miłość jest odrzucana przez sposób, w jaki małżonkowie traktują się nawzajem. Faustyna była wstrząśnięta. Nie rozumiała, jak to możliwe, że katolickie małżeństwo, które się modli, chodzi na mszę świętą, mogło oddalać Boga, nie zdając sobie z tego sprawy. A Jezus odpowiedział jej z jasnością: bo nie przyjmują mnie w drugim, bo mówią, że mnie kochają, ale ranią męża lub żonę słowami, zaniedbaniami, milczącą pogardą. Czy czujesz ciężar tych słów? Jezus nie mówił o jawnym cudzołóstwie. Mówił o ukrytych pęknięciach, o spojrzeniach, które nie błogosławią, o milczeniu, które rani.
O drobnych, codziennych lekceważeniach, które oddalają Jego obecność. Wtedy objawił Faustynie 7 najczęstszych błędów duchowych w małżeństwach katolickich. Nie były to wymienione formalnie punkty, lecz zostały zasiane w jej dzienniczku jako ostrzegawcze światła. I dziś z pokorą wydobędziemy je na światło dzienne. Ale zanim to nastąpi, zatrzymaj się na chwilę. Wyobraź sobie swój własny dom. Czy jest zbudowany na miłości, czy na przyzwyczajeniu? Czy jest przystanią, gdzie króluje miłosierdzie, czy zimnym polem bitwy, gdzie każdy walczy o swoją rację? Bo jeśli Jezus nie jest przyjęty w sposobie, w jaki traktujemy drugiego człowieka, to jakie miejsce naprawdę mu dajemy? Faustyna napisała: widziałam, jak dusze zbliżały się do Boga, ale wracając do swoich domów żyły tak, jakby On nie istniał. Słowa miłości wypowiedziane w świątyni rozpływały się w krzykach, pogardzie, obojętności. I wtedy zrozumiała, małżeństwo jest również ołtarzem. Ołtarz, na którym składamy w ofierze cierpliwość, czułość, przebaczenie. A gdy ten ołtarz jest dzień po dniu profanowany, nawet w drobiazgach, błogosławieństwa z nieba zatrzymują się. Nie jako kara, lecz dlatego, że nie ma ich gdzie wylać. Wróćmy do kluczowego obrazu. Piękny dom z zewnątrz, ale z niewidocznymi pęknięciami. Na cóż ozdoby, jeśli konstrukcja zaraz się zawali? Jezus powiedział do Faustyny: pragnę wejść do domów, lecz znajduję serca zamknięte przez pychę, przez urazę, przez nieczystość. Uśmiechają się na mszy, ale niszczą się nawzajem w domu. Rozumiesz to? Nie wystarczy się modlić. Nie wystarczy przyjmować sakramenty. Jeśli nie ma żywej miłości, odzwierciedlenia mojej miłości, dom staje się fasadą, a błogosławieństwa oddalają się. To mocne, ale to prawda. I właśnie dlatego dzisiaj potrzebujesz tego objawienia, ponieważ Bóg nie chce, żebyś dalej maskował pęknięcia. On chce odbudować od fundamentów, ale do tego potrzebujesz światła. I właśnie dlatego tu jesteś. Święta Faustyna nie zostawiła nam oficjalnej listy, ale jej słowa, w połączeniu z tym, co Jezus jej ukazał, pozwolą nam zidentyfikować 7 duchowych błędów, które blokują małżeństwo. A w następnym segmencie przedstawię Ci je jasno, jeden po drugim, wraz z duchową metodą, aby je odwrócić i otworzyć bramy nieba nad Twoim domem.
Ale zanim to nastąpi, powtórz za mną, głośno lub w sercu, tę prośbę, która już zaczęła uzdrawiać tysiące małżeństw. Jezu, wejdź do mojego domu. Jezu, uzdrów moje małżeństwo. Uczyń to jako wołanie kogoś, kto zrozumiał, że pęknięć się nie maskuje, lecz oddaje i że tam, gdzie jest pokora, niebo zawsze odpowiada. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co robić, gdy twoje małżeństwo jest zranione, ale nikt tego nie widzi? Gdy nie ma bicia, krzyków, zdrad, ale też nie ma czułości, śmiechu ani nadziei, gdy wszystko wydaje się w porządku, ale w środku dusza domu jest wysuszona. Dzisiaj chcę Ci objawić duchową metodę inspirowaną naukami Jezusa do świętej Faustyny, drogę prostą, ale głęboko skuteczną, aby zacząć naprawiać niewidzialne pęknięcia w małżeństwie. Nie chodzi o terapię psychologiczną ani ludzkie techniki. To mistyczny protokół z prawdziwą mocą nad sercem twojego partnera i nad twoim. I zmienił życie wielu ludzi. Krok 1. Naprawcze milczenie, kluczowe zdanie. Tam, gdzie są krzyki, nie może zamieszkać łaska. Pierwszą duchową decyzją, która przemienia dom, jest zachowanie milczenia, gdy chce się zranić. Faustyna napisała: milczałam, by nie ranić, a Jezus wypełnił to milczenie swoją obecnością. Dzienniczek numer 1456. To milczenie nie jest obojętnością. To akt miłości. To znaczy wolę przegrać dyskusję, niż stracić twoją duszę. Świadectwo Maria Fernanda, Chile. Po 12 latach nieustannych kłótni z mężem, pewnego wieczoru postanowiła milczeć, zamiast odpowiadać ironią. Tego wieczoru po raz pierwszy od miesięcy jej mąż przeprosił ją za swój ton. Jezus zamieszkał w mojej ciszy, powiedziała. Krok 2. Tajemna modlitwa wstawiennicza. Kluczowe zdanie: módl się za niego, bez jego wiedzy. Jezus powiedział Faustynie: kiedy modlisz się za drugiego człowieka, moje miłosierdzie działa tam, gdzie ty nie możesz wejść. Dzienniczek numer 1605. Poświęć każdego dnia choćby 3 minuty na modlitwę koronką do miłosierdzia Bożego za swojego partnera, partnerkę, nawet jeśli on, ona o tym nie wie. Świadectwo Jorge, Hiszpania, modlił się koronką przez 21 dni z rzędu za swoją żonę, która popadła w depresję.
22 dnia spontanicznie powiedziała mu: czuję pokój, którego nie czułam od miesięcy. To nie był przypadek. To była niewidzialna łaska. Krok 3. Konkretne akty czułości. Kluczowe zdanie: rób to, nawet jeśli na to nie zasługuje. Święta Faustyna ofiarowywała małe, ukryte czyny za najchłodniejsze dusze. Małe, widoczne gesty, które otwierają niewidzialne drzwi duchowe. Zaparz kawę. Zostaw karteczkę. Podaruj uśmiech. Nie oczekuj wzajemności. Świadectwo. Sofia, Meksyk, zaczęła zostawiać szklankę wody i zapisaną modlitwę obok łóżka swojego męża alkoholika. Trzeciego dnia on zapłakał. Powiedział jej: dziękuję, że się nie poddałaś. Dziś modlą się razem każdego wieczoru. Bóg działa tam, gdzie są czyny rodzące się z miłości, a nie z pychy. Krok 4. Całkowite oddanie małżeństwa sercu Jezusa. Kluczowe zdanie. Jezu, to małżeństwo jest Twoje. A pewnej nocy Faustyna zapisała: ujrzałam, jak żona ofiarowywała swoje zranione małżeństwo na duchowym ołtarzu mojego serca. A ten czyn przyciągnął łaski, które zmieniły jej historię. Para frytu dzienniczek. Ty także dokonaj tego aktu. Połóż obrączkę na dłoniach. Módl się. Jezu, to małżeństwo nie jest moje, jest Twoje. Ulecz to, co zranione. Wejdź tam, gdzie ja nie potrafię dotrzeć. Ufam Tobie. I powtarzaj to zdanie z wiarą, nawet ze łzami. Jezu, uzdrów moje małżeństwo. Ta metoda nie obiecuje magii, obiecuje miłosierdzie. A gdzie jest dusza, która woła z wiarą, tam Bóg działa. Jeśli te kroki poruszyły twoje serce, daj kciuka w górę i podziel się tym przesłaniem z kimś, kto zmaga się z trudnościami w swoim domu. Możesz być narzędziem, które niesie światło tam, gdzie jest ciemność. I przygotuj się, bo teraz poznasz, jeden po drugim, 7 najpoważniejszych błędów duchowych, które blokują błogosławieństwa w małżeństwach katolickich. I dowiesz się, jak ich unikać. A więc nadszedł moment, aby z pokorą spojrzeć na błędy, które najbardziej ranią duszę małżeństwa. Nie po to, by osądzać, lecz by uzdrawiać. Jezus objawił świętej Faustynie, że istnieją ciche grzechy, które blokują Jego błogosławieństwa. Nie chodzi tylko o grzechy ciężkie, lecz o stałe postawy, które zatwardzają serce i wznoszą mur między domem a niebem. Oto 7 najniebezpieczniejszych duchowych błędów w małżeństwie katolickim. Błąd 1. Pogardliwe słowa. Słowa mają znaczenie. Ton również.
Jezus powiedział do świętej Faustyny: duszę rani język więcej niż miecz. Każde słowo wypowiedziane z sarkazmem czy gniewem zostawia ślad w duszy drugiej osoby i w duchowej atmosferze domu. Błąd 2. Modlitwa jako rutyna. Wspólna modlitwa bez zaangażowania, powtarzanie bez wiary, traktowanie różańca jako pustego obowiązku zamyka drzwi łasce. Bóg nie błogosławi pozorom, błogosławi szczerej miłości. Błąd trzeci. Chowanie urazy. Uraza to powolna trucizna. A jeszcze bardziej, gdy usprawiedliwia się ją słowami takimi jak ja mam rację. Przebaczenie nie jest nagrodą dla tego, kto na nią zasługuje. Jest uzdrowieniem dla tego, kto go udziela. Błąd 4. Poniżanie w miejscu publicznym lub prywatnie. Małżonek, który nieustannie krytykuje, wytyka błędy lub rzuca raniące żarty, niszczy duchowy ołtarz, jakim jest druga osoba. Jezus nie mieszka tam, gdzie panuje poniżenie. Błąd 5. Odmawianie współżycia bez miłości. Małżeństwo obejmuje wzajemne darowanie sobie ciała, ale gdy odmawia się go jako karę lub narzędzie manipulacji, staje się bronią. I to, co miało łączyć, rozdziela. Błąd 6. Ucieczka od głębokiego dialogu. Rozmowa o pogodzie czy dzieciach jest łatwa. Otworzenie serca kosztuje, ale bez prawdziwego dialogu miłość umiera w ciszy. Błąd 7. Niezapraszanie Jezusa do domu. Mówienie, że wierzy się w Boga, ale nie wzywanie Go wspólnie, nie poświęcanie domu, nie mówienie o Nim, nie błogosławienie się nawzajem, to sprawia, że wiara staje się ozdobą, a dom polem bitwy. Te błędy nie zawsze są widoczne, ale są wyczuwalne. To pęknięcia w fundamentach. I co teraz robimy? Modlimy się, ponieważ modlitwa płynąca z głębi serca ma moc oczyścić to, co zanieczyścił nawyk. Pomódlmy się razem tą modlitwą zawierzenia, inspirowaną słowami świętej Faustyny i samego Jezusa Miłosiernego. Następnie zaproszę Cię do napisania jej również w komentarzach jako publiczny akt wiary. Posłuchaj jej najpierw, potem powtórz ją ze mną, fraza po frazie, z głębi duszy. Modlitwa zawierzenia małżeństwa, Panie Jezu. Ty, który znasz każdy zakątek mojego domu i każdą ranę, którą nosimy w milczeniu. Dziś przychodzę, aby zawierzyć Ci moje małżeństwo. Nie jest całkowicie zniszczone, ale też nie jest pełne Twojego pokoju. Ty wiesz, ile słów nie powinno było paść, ile razy zamknąłem, zamknęłam się na miłość, ile razy zraniłem, zraniłam bez zamiaru.
A innym razem z rozmysłem celowo. Przebacz mi i uzdrów także rany, które otrzymałem, otrzymałam. Nie chcę dalej żyć w zbroi, ani spać obok kogoś, kogo nie czuję blisko. Przyjdź, Jezu, wejdź do naszego domu, tak jak wszedłeś do domu Marty i Marii. Mów, uzdrawiaj, pozostań. Ja zawierzałam, zawierzam Ci to małżeństwo, z jego światłami i cieniami, z jego ciszą i jego staraniami. Uczyń je nowym, tak jak tylko Ty potrafisz. Jezu, uzdrów moje małżeństwo. Jezu, zostań w naszym domu. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła coś w Twoim sercu, napisz w komentarzach: Jezu, uzdrów moje małżeństwo. Niech to będzie Twój krzyk, Twoje wołanie i Twój pierwszy krok ku odbudowie z nieba. Pewnie myślisz sobie, ale my przecież już się modlimy, chodzimy na mszę, odprawiliśmy nowenny. Dlaczego nie przychodzą te błogosławieństwa, o które tak bardzo prosimy? Święta Faustyna też kiedyś zadała to pytanie. A Jezus odpowiedział jej coś, co jest na wagę złota dla małżeństw, które się modlą, a jednak czują, że niebo milczy. Powiedział jej: moje miłosierdzie płynie jak rzeka, ale wiele dusz wznosi niewidzialne mury, które je zatrzymują. Mury, nie z kamienia, lecz z pychy, z braku przebaczenia, z wymagań pozbawionych czułości, z religijności bez miłości. Sama modlitwa nie jest gwarancją przemiany, jeśli serce, które ją wypowiada, jest zamknięte na nawrócenie. To tak, jakby dwie osoby stały pod tym samym deszczem, ale jedna trzyma parasol. Widzisz ten obraz? Bóg wylewa swoją łaskę, ale czasami nasze postawy ją blokują. Więc co robić? Opuścić parasol, zrezygnować z pychy, nie modlić się tylko o to, by zmienił się ten drugi, ale o swoje własne uzdrowienie. Faustyna zrozumiała, że najpotężniejsze modlitwy rodzą się z duszy, która najpierw klęka w swoim wnętrzu, która uznaje swój udział, która kocha pierwsza, która przebacza, nawet jeśli boli. I wtedy niebo się otwiera. Jeśli czujesz, że błogosławieństwa nie przychodzą, nie zniechęcaj się, sprawdź, czy nie ma murów do zburzenia i powtarzaj każdego dnia, aż twoja dusza w to uwierzy. Jezu, uzdrów moje małżeństwo. Jezu, wejdź do mojego domu. Jezu, uczyń wszystko nowym. On się nie spóźnia. Czasem czeka, aż serce otworzy się na tyle, by mógł wejść. Dziś przemierzyliśmy głęboką ścieżkę, być może bolesną, ale konieczną. Drogę, która pokazała nam, że nie wystarczy mieć ładny dom, jeśli niewidzialne pęknięcia niszczą jego fundamenty. A teraz chcę, żebyś zapamiętała te trzy kluczowe frazy, które mogą odmienić twoje życie małżeńskie. Pierwsza. Gdzie są krzyki, tam łaska nie może zamieszkać.
Cisza z miłości ma większą moc niż 1000 słusznych argumentów. Druga. Jezu, uzdrów moje małżeństwo. To nie tylko fraza, to klucz, który otwiera bramy nieba, gdy wypowiada się go z wiarą. Trzecia. Opuść parasol, aby przyjąć deszcz. Błogosławieństwa już spływają, ale potrzebujesz otworzyć duszę, złamać dumę, przebaczyć najpierw, a teraz nadszedł twój moment. Chcę zaproponować ci 7-dniowe duchowe wyzwanie. Nic skomplikowanego. Wymaga jedynie decyzji. Przez tydzień. Zamilknij za każdym razem, gdy zechcesz odpowiedzieć z gniewem. Tylko 10 sekund. I głęboki oddech. Zmów koronkę do miłosierdzia Bożego w intencji swojego małżeństwa, nawet jeśli nie modlicie się razem. Napisz kartkę, zostaw szklankę wody, ofiaruj drobny gest czułości każdego dnia, nie oczekując niczego w zamian. Zanim zaśniesz, powtórz szeptem: Jezu, uzdrów moje małżeństwo. Siódmego dnia napisz list do Jezusa, tak jakby był twoim najlepszym przyjacielem. Powiesz mu wszystko. Jeśli zrobisz to z wiarą i wytrwałością, zobaczysz znaki. Może nie spektakularne, ale z pewnością głębokie. Najpierw zmieni się twoje serce, a potem, niczym niewidzialny zapach, wypełni cały twój dom. Nie odchodź, zanim nie zrobisz tych trzech rzeczy. 1. Napisz w komentarzach: Jezu, uzdrów moje małżeństwo. 2. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, aś. Trzeci. Udostępnij to wideo osobie, o której wiesz, że potrzebuje nadziei. Święta Faustyna powiedziała kiedyś: dusza, która ufa, nigdy nie zostanie zawiedziona. Dziś tą duszą możesz być ty.